Mimo że dzietność w Polsce jest obecnie na bardzo niskim poziomie i przynajmniej w niektórych kręgach świadome decydowanie o tym, że ktoś nie chce mieć dzieci, nie budzi już żadnych kontrowersji, to nadal całkiem dobrze ma się przeświadczenie, jakoby rodzicielstwo było czymś niezbędnym, by można było mówić o w pełni satysfakcjonującym życiu. Nawet jeśli ktoś nie czuje potrzeby, żeby mieć dzieci, to może obawiać się, czy w takim razie w przyszłości nie będzie odczuwał jakiejś nie dającej się zapełnić w żaden inny sposób pustki. Czy nie będzie mu brakować czegoś, bez czego z czasem coraz trudniej będzie mu być naprawdę szczęśliwym. Okazuje się jednak, że kwestia związku pomiędzy wychowywaniem dzieci a zadowoleniem z życia była badana przez ostatnie kilkadziesiąt lat. Dzięki czemu można sformułować na ten temat kilka dobrze ugruntowanych tez, które mocno odbiegają od zakorzenionych w kulturze stereotypów czy wyobrażeń. Nie poruszyłem tego tematu w materiale o demografii, więc jako że jest on zbyt istotny, by w ogóle go pominąć, bo może wpływać na poziom dzietności, postanowiłem poświęcić mu osobny film. Zacznę od zastrzeżenia, że badań na ten temat było wiele i oczywiście nie we wszystkich uzyskano identyczne wyniki, ale jednak pewne wnioski pokrywały się w przypadku większości prac. Na rozdźwięk pomiędzy popularnym w społeczeństwie postrzeganiem wpływu dzieci na zadowolenie z życia, a rzeczywistymi wynikami badań zwrócili uwagę autorzy przeglądu literatury z roku 2012. Jak napisali, ludzie wierzą, że rodzicielstwo jest kluczowe, by mieć pełne znaczenia, satysfakcjonujące życie. Wierzą, że życie bez dzieci jest bardziej samotne, bardziej puste i mniej wynagradzające. Tymczasem, jak wskazało badanie biorące pod uwagę wyniki z blisko 100 krajów, takiego efektu nie tylko nie ma, ale wręcz to osoby bezdzietne określały swój poziom zadowolenia z życia jako wyższy. Była to różnica niewielka, ale jednak istotna. Wynosiła średnio 0,1 punkta w skali od 1 do 10. Z kolei według metaanalizy skupiającej się na zadowoleniu z małżeństwa, różnica pod tym względem jest większa. 62% bezdzietnych kobiet zadeklarowało, że jest bardzo zadowolone ze swojego małżeństwa, przy zaledwie 38% zadowolonych z małżeństwa matek. Wśród mężczyzn negatywny efekt był nieco mniejszy, ale także występował. Te wyniki są tym ciekawsze, że na dzieci częściej decydują się ludzie bardziej szczęśliwi niż średnia dla danego kraju. A zatem ich poziom zadowolenia z życia po zostaniu rodzicem spada ze stanu wyraźnie powyżej średniej do stanu wyraźnie poniżej. W dodatku brak potomstwa przez lata był negatywnie oceniany, zwłaszcza w przypadku kobiet. Osoby bezdzietne postrzegano jako niedojrzałe, niestabilne i nastawione głównie na dobra materialne, co mogło źle wpływać na samoocenę takich osób. Dzisiaj ten efekt na pewno nie jest aż tak znaczący, ale mimo wszystko nie sądzę, żeby całkowicie zniknął. A warto pamiętać, że badania, do których się odwołuję, przeprowadzane były na przestrzeni ostatnich kilkudziesięciu lat, więc wtedy te czynniki teoretycznie powinny obniżać poziom zadowolenia z życia osób bezdzietnych, które nawet pomimo tego wypadały lepiej niż rodzice.
Warto w tym miejscu zwrócić uwagę na kilka kwestii. Przede wszystkim poziom zadowolenia z życia wśród rodziców zmienia się w zależności od tego, w jakim wieku jest dziecko. Najbardziej szczęśliwi są w okolicach momentu jego narodzin. Po narodzinach następuje bardzo gwałtowny spadek i przez wiele lat rodzice deklarują mniejsze zadowolenie z życia niż w momencie zdecydowania się na potomstwo. Dopiero w wieku około 60 lat średni poziom szczęścia rodziców i nierodziców jest podobny, a jedyną grupą wiekową, w której to rodzice wypadali lepiej, jest 65+. Przy czym pozytywny efekt był podobnej wielkości co negatywny wpływ rodzicielstwa na osoby w wieku od 25 do 34 lat i dużo mniejszy niż u rodziców mających mniej niż 25 lat. W jednym z badań sprawdzono, jaki wpływ rodzicielstwo wywiera na osoby mające dorosłe dzieci i w tym celu skupiono się na osobach w wieku od 50 do 70 lat. Wyniki okazały się być nieco zaskakujące, bowiem wyższy poziom zadowolenia z życia oraz zadowolenia z małżeństwa deklarowały te pary, od których dzieci już się wyprowadziły. A zatem, przynajmniej według tej pracy, tak zwany syndrom pustego gniazda owszem, istnieje, ale nie wiąże się wcale z utratą sensu życia, lecz z większym z tego życia zadowoleniem. Istotną kwestią, na którą wskazuje zarówno to badanie, jak i wiele innych, jest fakt, że negatywny wpływ dzieci na samopoczucie oraz zadowolenie z małżeństwa jest większy w przypadku matek niż ojców. Co jednak trzeba zaznaczyć, to że są pewne grupy osób, w przypadku których rodzicielstwo zazwyczaj oznacza lepsze samopoczucie. Duże znaczenie ma tutaj wiek, w którym ktoś zostaje rodzicem. O ile w przypadku ludzi młodych, w wieku 22 lat lub poniżej, spadek zadowolenia z życia jest duży i utrzymuje się przez wiele lat, o tyle osoby zostające rodzicami w wieku powyżej 35 lat deklarują wyższy poziom zadowolenia z życia niż nierodzice w tym samym wieku. Autorzy innego z badań stwierdzili, że istnieje jedna konkretna grupa, w której poziom subiektywnego dobrostanu rośnie po zostaniu rodzicem. Są to osoby z krajów rozwiniętych, z wysokim dochodem oraz mający powyżej 30 lat. Według kolejnej analizy wyniki mogą znacząco różnić się w zależności od tego, o jakim kraju mówimy. Na jej potrzeby przebadano 22 względnie bogate państwa i okazało się, że o ile w 11 z nich rodzice byli mniej szczęśliwi, to było też 7 takich, w których deklarowali oni większe zadowolenie z życia. W kolejnych 4 nie było statystycznie istotnej różnicy. W Polsce zaś średni poziom szczęścia rodziców był wyraźnie o 5% niższy niż u osób bezdzietnych. Wpływ na satysfakcję z życia rodziców mają, według autorów tego badania, takie państwowe programy jak płatny urlop rodzicielski oraz dodatkowe pieniądze na opiekę nad dziećmi. Najbardziej zaskakujące wyniki, na jakie trafiłem przygotowując ten film, dotyczyły matek bezdzietnych z przymusu, zazwyczaj z powodu bezpłodności lub tego, że nie znalazły partnera, z którym chciałyby mieć dzieci. Okazało się, że spośród takich osób 54% deklarowało umiarkowane zadowolenie z życia, a aż 34% określono jako rozkwitające. To zjawisko jest w pewnym sensie przeciwieństwem PTSD, zespołu stresu pourazowego. W tym przypadku mówimy o następującym po traumie rozwoju, wzroście, gdy kobiety, nie mogąc już mieć dzieci, skupiają się na innych, często nowych dla nich aktywnościach i tym samym poprawiają swoje samopoczucie. To badanie nie miało na celu porównywania zadowolenia z życia osób bezdzietnych z przymusu do ogółu społeczeństwa, więc trudno powiedzieć, czy na tym tle wypadają podobnie, czy też nieco lepiej lub gorzej. Natomiast to, co zdecydowanie można wywnioskować, to że nawet brak dzieci pomimo chęci ich posiadania nie musi być tragedią, a często stanowi wręcz motywację do rozwoju. Z kolei wyniki ostatniego badania, o którym uznałem, że warto wspomnieć, wskazują, że osoby bezdzietne z wyboru oraz rodzice z wyboru odczuwają podobny poziom zadowolenia z życia, natomiast rodzice doświadczają dużo więcej zarówno radości, jak i stresu. Życie osób bezdzietnych jest z kolei dużo bardziej stabilne. Ocena tego, która z tych dwóch opcji jest lepsza, to już kwestia indywidualnych preferencji. Podsumowując, bardzo wiele badań wskazuje, że posiadanie dzieci oznacza spadek zadowolenia z życia oraz związku. Natomiast znajdziecie też co najmniej kilka takich, według których nie ma pomiędzy tymi grupami żadnej istotnej różnicy. Nie znalazłem natomiast ani jednego, które mówiłoby, że w skali całego społeczeństwa to rodzice są szczęśliwsi. Co najwyżej taki efekt zachodzi w pewnych konkretnych grupach. Można z tego wyciągnąć kilka wniosków, które dla części osób będą zapewne bardzo ważne. Przede wszystkim, jeśli nie jesteście przekonani co do tego, czy chcecie zostać rodzicami, ale jednocześnie obawiacie się, że bez dzieci wasze życie będzie niepełne i będziecie odczuwać niepozwalającą na cieszenie się z niego pustkę, to nie macie się czego bać. Według badań taki efekt nie występuje. Z kolei jeśli jesteście zdecydowani, że chcecie mieć dzieci, to musicie być gotowi na to, że zwłaszcza w pierwszych latach rodzicielstwo może się na waszym samopoczuciu odbić negatywnie. A jeśli macie mniej niż 25 lat oraz nie jesteście specjalnie zamożni, to prawdopodobnie lepiej, przynajmniej dla waszego zadowolenia z życia oraz związku, byłoby jeszcze trochę z tą decyzją poczekać. Jeśli zaś już macie dzieci i wchodzą one w dorosłość, to wcale nie musicie obawiać się ich wyprowadzki. Na większość osób wcale nie wpływa ona negatywnie, a nierzadko dzieje się wręcz przeciwnie. A przynajmniej tyle wynika z badań, które informują nas o średnich tendencjach. Efekt poszczególnych dróg życiowych na wasze szczęście może się oczywiście znacznie od średniej różnić. W jedną lub drugą stronę. Więc zagwarantować wam niczego nie mogę. Mam jednak nadzieję, że ten materiał dla kogoś okaże się pomocny lub przynajmniej ciekawy, a jeśli wy należycie do grona takich osób, to przypominam o możliwości wsparcia mnie na Patronite lub Paymedia. Bardzo dziękuję wszystkim patronom, a zwłaszcza Warinsowi oraz Jakubowi, czyli patronom z najwyższych progów, oraz Wojciechowi, Pawłowi, Annie, Jakubowi i Tomaszowi, którzy do grona patronów dołączyli w ostatnich tygodniach. A jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to koniecznie obejrzyjcie film o demografii. Do usłyszenia przy okazji kolejnego materiału.